Siema, siema widzowie, dzisiaj przechodzimy Minecrafta. Już se przygotowałem rzeczy, bo było tutaj dużo kol... Dwa kowale, ale tak na serio nie brałem rzeczy z Game Mode'a, patrzcie. No więc... No mogę wam potwierdzić, nie ma żadnej komendy, a nie, tu nie ma kreski, no. Dobra, więc... Robimy, chyba przechodzimy tego Minecrafta. Idziemy do Netheru. Ale pewnie mi się nie uda. Już przeszłem Minecrafta trzy razy, ale lecimy. Mam... Aha, dobra. Lecimy. Uff, dobra. Może drewno sobie wezmę na zapas. Trochę. Już jestem nawet żelazny cały. Chyba w dziesięć minut, bo było dużo kowali. Więc idę już. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Lecimy, wchodzę do Netheru. Pik. No, no, dawaj. Budowanie terenu. Dawaj szybciej. Dobra. Nie jestem na szczęście w zamkniętej przestrzeni. Może ten. Nice. Forteca! Idę. Co jest? Zginę. Aha. Nie no. Serio? Już zginąłem? Co jest? Co jest? Zlogowałem się. X D. X D. O dobra. Lecimy. Dalej, tam była forteca. Nie. Nie możemy stracić takiej okazji. Szybciej. Mam nadzieję, że te itemy nie znikły. Ale może znikły. Więc lecimy tam szybko. Trochę raczej znikły. No, możesz.
Leć, Piotr. Ale przecież nie mam złote rzeczy, to czemu oni? Mogłem im rzucić złoto do tradowania. Debil ze mnie. Serio. Dobra. Jeszcze nie ma całej straconej szansy. Dobra. Dobra. Lecimy. Szybciej! Dobra. Speedrun. Jo. Nie. <laughs> Dobra, widzowie. Była forteca. Dobra. Nara.